Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, 24 lutego i posłuchajcie fragmentu z księgi Syracydesa. Cała mądrość od Boga pochodzi, jest z Nim na wieki. Piasek morski, krople deszczu i dni wieczności któż może policzyć. Wysokość nieba, szerokość ziemi, przepaść i mądrość któż zbadać potrafi. Jako pierwsza przed wszystkim stworzona została mądrość, rozum roztropności od wieków. Korzeń mądrości komuż się objawił, a dzieła jej wszechstronnej umiejętności któż poznał? Jest jeden mądry, co bardzo lękiem przejmuje, siedzący na swym tronie. To Pan ją stworzył, przejrzał, policzył i wylał na wszystkie swe dzieła, na wszystkie stworzenia według swego daru, a tych, co go miłują, hojnie ją wyposażył. Moją uwagę w tym fragmencie z księgi Syracydesa zwróciło zdanie: cała mądrość pochodzi od Pana i z Nim jest na wieki. Chodzi tutaj o mądrość przez duże M, ale jednocześnie widzimy, że Pan Bóg chce nam udzielać mądrości. I to udzielanie nam mądrości ma się dokonywać przez miłość. W miłości poznajemy mądrość. Bo nie chodzi tylko o wiedzę, ale o poznanie Boga samego i Jego zamysłów. I niech to będzie dla nas droga na najbliższe dni. Poznawanie Boga. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.